Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy w naszych miastach znajdzie się izba dla Jezusa? W procesji Bożego Ciała idziemy obok sklepów, które kuszą mirażem aktualnej nowoczesności, stale zresztą zmiennej. Idziemy obok mieszkań, miejsc niejednej tragedii, obok miejsc zbrodni. Złe myśli krążą po ulicach, padają na nich złe słowa, a są to duchowe moce, które tworzą zły klimat, gdy przebiorą miarę. O, tu strzelano do harcerzy w 39. Tu zabijano górników w 81. Tu zgilotynowano księdza Machę. Tu żądano prawa do mordowania nienarodzonych dzieci. Dlatego na tych ulicach, na tych placach konieczne są słowa przebaczenia i błogosławieństwa. Dlatego w procesji Bożego Ciała Eucharystia jako święto Boga rozlewa się na ulice i place naszych miast, by były one izbą dla Jezusa.